Nie, tak króciutko teraz, nie, nie trener, tylko zawodnika z punktu widzenia twojego, jak wyglądał ten mecz.
No co tu dużo powiedzieć, mecz walki, mało, dużo walki w środku pola, mało akcji ofensywnych. No i zakończył się sprawiedliwie.
Ale chyba pod waszym polem karnym było bardziej gorąco, tak prawdę powiedziawszy, jak pod...
Tak, tak, właśnie w drugiej połowie mieliśmy właśnie drużyna przeciwna miała okazję sam na sam, nie wykorzystał na nasze szczęście. No i tak się zakończył mecz. Szczęśliwie można powiedzieć.
A miał się zakończyć inaczej dla Stali, nie?
No tak, dwie razy.
No. Apetyty szczególnie po tym Pruszkowie wzrosły, co?
Tak, dwa zwycięstwa, zwycięstwa pod rząd, myśleliśmy o trzecim. Myśmy byli bodajże na drugim miejscu, a tak zostajemy na trzecim albo czwartym, z tego co mi się wydaje.
Pana Witmara, trenera, witam naszego szkoleniowca Jaromira Wieprzęcia, witam wszystkich dziennikarzy. Bardzo proszę trenera o krótki komentarz do tego meczu.
No na pewno ten mecz należy rozpatrywać w taki sposób, że drużyna Stali Stalowej Wola naprawdę do tej pory prezentowała się bardzo dobrze. Jest drużyną czołówki tabeli, grającą niezły futbol, a my niestety początek sezonu zaczęliśmy źle. Tych punktów nie mamy za dużo. Także sytuacja, w której się znaleźliśmy, wymusiła na pewno styl grania, bo do tej pory nie cofaliśmy się tak głęboko, ale zdawaliśmy sobie sprawę z siły kontrataku drużyny przeciwnika, które, który w większości wypadków właśnie w taki sposób strzelił ostatnio kilka bramek w meczu ze Zniczem. Także tu staraliśmy się to zabezpieczyć, bardzo mocno zabezpieczaliśmy boczne sektory i próbowaliśmy wyprowadzać kontrataki. Z biegiem czasu na pewno widać było, że środek ciężkości przesunął się delikatnie w kierunku optycznej przewagi naszego zespołu. Stworzenie sobie kilku sytuacji, których niestety nie wykorzystaliśmy, ale ja jestem generalnie właśnie ze względu na tą naszą sytuację w tej chwili bardzo zadowolony z postawy moich zawodników, bo nie zazdroszczę nikomu z mojej drużyny, z moich zawodników. Na pewno podziwiam ich, jak w takiej sytuacji potrafią pracować. Ja sam też wiem, w jakim stresie pracuję, bo wszyscy liczymy na wyniki. No i dzisiaj ja uważam, że taki małe, małe, mały kroczek zrobiliśmy do przodu. Byliśmy drużyną e, dzisiaj, zespołem na, na boisku, nie, nie grupą ludzi, tylko zespołem na boisku, jeden za drugiego walczył. E, na pewno zabrakło też naszego czołowego środkowego obrońcy Grolika. No, jesteśmy e, razem z nim, no niestety ze względu na żółte kartki musiał pauzować, ale nasza linia obrony bardzo dobrze wypełniła swoje zadania. E, te problemy, które mieliśmy w ostatnich meczach, udało nam się opanować. Na pewno jeszcze problem skuteczności i, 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 i powinniśmy powoli wyjść na, na dobre drogi, na, na dobrą drogę, także z mojej strony tyle.
Dziękuję bardzo trenerowi gości. Proszę trenera gospodarza o słowo.
Co można powiedzieć po takim meczu? No to jest taki mecz z gatunku, e, że się odbył.
Jak, ty, jak tydzień temu byłem dumny z postawy chłopaków i dumny z zespołu, bo zagrali bardzo dobre spotkanie. Tak dzisiaj był to mecz chyba najsłabszy w naszym wykonaniu w tym, w tej rundzie. No, czasami tak jest, czasami przychodzą takie dni, że nic nie wychodzi. Nie odbieram chłopakom chęci, że chcieli, że, że chcieli wygrać ten mecz, bo, bo chcieli, ale no mówię, czasami taki mecz przychodzi i, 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 i po prostu nam się nie udało. Mieliśmy słabszy dzień, nie wyglądała ta gra dobrze od samego początku, dlatego powtórzę jeszcze raz, że to był mecz z gatunku odbył się i zdobyliśmy punkt, nie, nie przegrywamy na kolejnego meczu, ale no ja osobiście jestem bardzo niezadowolony, tak? No bo, no bo myślę, że każdy, ja liczyłem, chłopcy liczyli, każdy liczył na trzy punkty w dzisiejszym meczu, ale to zadanie umiejętnie nam y, utrudniał zespół gości.
Dziękuję trenerowi. Proszę o pytania.
Kamil Białek, Sportofakt. Panie trenerze, tak jak pan powiedział, to chyba należy się tylko cieszyć z tego, że nie przegraliśmy u siebie i że ta passa tych, że to jest siódmy kolejny mecz bez porażki. No i dalej w Stalowej Woli Stal nie przegrywa.
No tak, no to mówię, że to jest, jed, to, to jest jedyny jasny punkt tego, tego meczu, tak, że żeśmy nie przegrali kolejnego meczu u siebie, kolejnego meczu w lidze, e, ale musimy, musimy ten mecz przeanalizować, wyciągnąć jakieś, wyciągnąć wnioski, bo, bo to był bardzo słaby mecz w naszym wykonaniu i nie ma co ukrywać. Zagraliśmy źle e, i chłopcy o tym, chłopcy o tym wiedzą, to, to też, też sobie z tego zdają sprawę. E, no ale to też jest swego, swego rodzaju sztuką grać słabo i meczu nie przegrać, tak? No, no, no graliśmy dzisiaj słabo, nie, nie będziemy tego ukrywać, ale nie, meczu żeśmy nie przegrali.
Proszę kolejne pytanie.
Pytanie do trenera gości. Panie trenerze, nie boi się pan o swoją posadę? Bo jednak <laughs> R O W spisuje się no słabo. Jednak to jest jedenasta kolejka, a macie dziewięć punktów na swoim koncie i, i w tej chwili chyba bodajże jesteście na ostatnim miejscu już.
Wie pan co, ja, ja się y, naprawdę jestem w zawodzie dziesięć lat, y, w wielu klubach pracowałem, również na poziomie ekstraklasy, jakbym się miał czegoś bać. Ja uważam, że mamy y, dziewięć punktów i tutaj wygranie jednego meczu powoduje, a nawet wygranie dwóch meczów powoduje, że, że, że wskakuje w środek tabeli. No to bać to ja się mogę innych rzeczy, a taki zawód wybrałem i sobie muszę z tym radzić. Ja jestem bardzo dumny z mojej drużyny. Drużyna moja jest w bardzo ciężkiej sytuacji, straciliśmy ośmiu podstawowych zawodników. Jesteśmy w etapie, na etapie budowania.
Zespołu. Na pewno dużo się uczymy, wspólnie razem stawiamy na młodzież. Dzisiaj e, zawodnik Dzierbicki, który ma szesnaście lat, występuje już któryś mecz w dłuższym wymiarze czasu. Takich przypadków na poziomie drugiej ligi jest niewiele. Nasza młodzież naprawdę rozwija się i czy ja stracę posadę, czy nie, to, to dla mnie jest oczywiście jest ważne, bo ja wydaje mi się, że ja dobrą robotę wykonuję, a wyniki są na razie oczywiście niezgodne z naszymi oczekiwaniami, ale ja mam, jak tu przychodziłem, miałem na celu utrzymanie, jestem pewny tego utrzymania. Proszę.
Nie ma pan trochę żalu, żalu, pretensji do Gładkowskiego za tę sytuację, bo jednak w siedemdziesiątej trzeciej minucie mógł zapewnić wam zwycięstwo, no, nie trafił.
Oczywiście ja bym chciał, żeby Marek Gładkowski strzelił w dzisiejszym meczu, ale no, zdaję sobie sprawę, w jakiej ciężkiej sytuacji jesteśmy. Naprawdę mieliśmy kilka ciężkich meczy za sobą i po pierwsze ważne jest, że napastnik dochodzi do sytuacji, a kwestia wykorzystania to już jest kwestia psychologii i będziemy nad tym pracować. Jestem przekonany, że w następnych meczach Marek odpali.